Gdzieś na ekranie monitoringu miejskiego, na którym wszystko bardzo wyraźnie widać, Frank siedzi w swojej bardzo drogiej bawarze i bardzo agresywnie zakłada rękawiczki, bo przed chwilą próbował włączyć ogrzewanie, ale coś nie pykło, a potem dzwoni gdzieś z telefonu stacjonarnego, ale nikt nie odbiera, więc spokojnie odjeżdża. Pod bankiem jakaś rozruba się kroi i nagle ze środka wybiega czterech mężczyzn z workami, co może wskazywać tylko na jedno. Wygląda na to, że to bandyci, a Frank ma ich podwieźć, ale jest strasznie wkurzony, bo nie odbierali od niego telefonu, gdy dzwonił i teraz marudzi jak baba przed okresem, dlatego udaje, że jest niedostępny i on teraz nigdzie nie pojedzie. Panowie w maskach są tym faktem bardzo niepocieszeni i próbują do niego jakoś zagadać, więc jeden pan maska rzuca w innego pana maskę keczupem, a ten udaje martwego, wytaczając się z auta.
Mam nadzieję, że chociaż był przeterminowany, bo jak nie, to szkoda produktu.
Z jakiegoś powodu dochodzi do pościgu policji, która jak w każdym francuskim miasteczku zamiast kierownicy steruje autem za pomocą grabi, dlatego ucieczka BMW 735 z 99 roku nie była zbyt ciężka. Żeby dodać trochę efektów specjalnych, ktoś kładzie dymiarkę na moście, żeby w kamerze nie było widać, w jaki sposób ten samochód przeskoczył nad tymi barierkami. BMA ląduje na lawecie z telemarkiem idealnie w wolnym miejscu pomiędzy dwoma innymi autami.
Ciekawe, że akurat ktoś zostawił tyle miejsca. A teraz będziemy oglądać dalej film, w którym Frank wypierdala pewne drzwi z zawiasów w filmie Transporter.
Co to się stanęło?
Podczas gdy wszystkie Peugeoty 207 pędzą przed siebie, jakby ktoś im wyjął pedał hamulca ze środka, Frank elegancko zjeżdża z lawety i w filmowym stylu w ostatnim możliwym momencie, bez zawahania, przejeżdża przed pociągiem, gubiąc pościg, a jakiś wąsacz strzela jakimiś kapiszonami w powietrze i liczy, że kula trafi w oponę.
Albo w jego oko.
Po całej akcji widzimy się w garażu i oglądamy, jak Frank zmienia tablicę rejestracyjną na inną, a tą zużytą ładuje do szafki z innymi tablicami rejestracyjnymi.
Nie wiem, czy wiecie, ale dla mężczyzny taka tablica to jak dla kobiety paznokcie. Ja sam wymieniam regularnie swoje tablice co miesiąc.
W odwiedziny wpada pan komisarz z lokalnego komisariatu i strasznie dużo wypytuje o ten czarny samochód na podjeździe, ale Frank odpowiada, że przecież przy kawie mogą pogadać, ale że chłop mu odmawia i nagle kieruje się w stronę samochodu, tworząc przeróżne historie na temat tejże Bawary. A najważniejszym pytaniem, jakie zaraz padnie w rozmowie dwóch chłopów na temat drogich samochodów, jest to, w jaki sposób wyrywać laseczki.
Mordo, baby same mu się do samochodu pakują. Oglądaj dalej, to zobaczysz.
Szykuje się kolejny transport, więc panowie obgadują szczegóły w bardzo zatłoczonym barze.
Tak, żeby nikt nie słyszał.
I dowiadujemy się, że paczka będzie w czarnej torbie o wymiarach 150 na 50 cm o wadze 50 kg. Po drodze jeden postój na picie i sikanie. Może się trochę ruszać, ale to karp na święta, więc ma nie zwracać na to uwagi. Paczka jest ładowana do bagażnika. Łysy jeszcze groźnie spojrzał w obiektyw kamery, jakby ktoś mu kazał, a Frank nagle słyszy stukanie z tylnej części samochodu. Okazuje się jednak, że to tylko opona spuściła z siebie trochę powietrza, więc trzeba ją wymienić na inną. Delikatnie, żeby nie uszkodzić towaru. Jak prawdziwy facet zeruje butelkę wody na jednego łyka, bo jest twardy i bardzo męski, ale postanawia dokupić jeszcze troszkę soczku na drogę. Chłop z zasadami, zasady te łamie i otwiera przesyłkę.
I nagle się okazuje, że nie wiezie karpia, tak jak mu powiedzieli, tylko śledzia.
Mam nadzieję, że wiecie, czemu wybrałem akurat tę rybę.
Daje kobiecie trochę wody i jak dżentelmen zamyka ją w bagażniku, ale tej nie podobają się warunki sanitarne i tucze się jak twoja matka w niedzielę przed obiadem, przez co Frank musi znowu się zatrzymać. Ta się uwalnia i zaczyna uciekać, ale w Azji raczej jeździ się pociągami niż na rowerze, dlatego kondycja nie bardzo dała radę. Wchodzi pod górę, gdzie czeka na niego dwóch policjantów na motorach. Leje ich na kwaśne jabłko i chowa do bagażnika. Dojeżdża z babiną w torbie na miejsce i oddaje ją w ręce miłych panów. Ale chłopy coś się chyba pokapowali, że paczka była tykana. Ale jak przystało na dżentelmenów, nie dają po sobie tego poznać. W nagrodę Frank dostaje resztę ugadanej kwoty za transport i kolejne zamówienie na przewóz tykającej bomby w bagażniku, na którego przewóz się zgadza.
Może nie wiedział.
Łysy znowu zajeżdża na stację, aby odcedzić trochę kartofelki i już prawie idzie do auta, ale nagle przypomniało mu się, że jest reklama do odbębnienia, więc bierze dwie puszki Pepsi, a potem wybucha w powietrze, lecąc do tyłu i wygodnie lądując na szybie innego samochodu. Kurier w wiecznie idealnym garniturze zaczyna rozumieć, co się właśnie wydarzyło, więc wchodzi razem z drzwiami, wcześniej pukając.
No co, nikt nie otwierał.
I w rytm muzyki, przy której czuję się, że mógłbym robić bardzo złe rzeczy, Frank demoluje kilka twarzyczek, nie p***ląc się w tańcu z dwoma siekierami i innymi pistoletami. Pistolety fruwają, stoły latają, drewniane drzwi zatrzymują pociski, chłop stopami łamie nosy i tylko rzuca groźne spojrzenia.
Mam wrażenie, że to on nauczył prąd kopać.
Za Iwania z garażu niemiecką gwiazdę, która jeszcze grzała się pod kocykiem i rozdupca wszystkie bramy po kolei, wyjeżdżając spokojnie na ulicę. Okazuje się, że to nie koniec niespodzianek na jeden dzień, bo na tylnych siedzeniach ma pasażera na gapę, który jakimś cudem załadował się tam sam razem z fotelem, wyciąga babę z samochodu i stawia ją związaną na krześle na środku drogi.
Że też tamtędy nie przejeżdżałem, taka okazja może się więcej nie powtórzyć.
Za chwilę jednak zmienia zdanie, bo kobitka bardzo głośno krzyczy i słyszy ją w lusterkach, więc cofa najszybciej jak to tylko potrafi, żebyśmy myśleli, że zaraz ją rozjedzie, ale na szczęście hamuje dokładnie 13 cm przed nią i z powrotem ładuje ją do jej ulubionego pomieszczenia w całym samochodzie. Łysy zabiera kobietę do swojego domu i robi jej przepyszną zupkę z mikrofalówki na znak swojej gościnności, a potem zadaje kilka pytań, lecz dowiaduje się tylko tyle, że ma duże kłopoty, więc wkurzony idzie spać. Lala czy tam Lia, już wolna, przetrzepuje mu hawirę, robiąc to najciszej jak tylko potrafi. A gdy słyszy jakiś dźwięk, udaje, że śpi. Frank rano wstaje, ale tam się okazuje, że baby jednak są przydatne, bo zrobiła mu ciasteczka, a nawet kawę i herbatę, ale łysemu mleka brakuje, więc ta idzie po mleko, ale pan komisarz ładuje się do domu z buczorami jak jakiś gbur, bo znowu ma jakieś pytania.
Ten człowiek jest uciążliwy jak sprzedawcy garnków.
Wygląda na to, że policja znalazła tablicę rejestracyjną samochodu Franka, ale jakieś takie przykopcone, a na dodatek reszty samochodu nie ma i nie będzie, bo muszą przeprowadzić jakieś tam sekcje policjantów z bagażnika.
A mówiłem, że jak się bawimy w chowanego, to tylko w domu!
Jako że ten chłop jest nad wyraz ciekawski, znowu wychodzi z chałupy i ładuje się do garażu, bo ciągle ma jakiś problem o to, że sam jeździ jakimś zdezelowanym Peugeotem. Dodatkowo historia o wybuchniętym skradzionym samochodzie, lekko mówiąc, do niego nie trafia i tak tylko sugeruje, że zgłaszając kradzież na komisariacie, to lepiej, żeby wymyślić inną historyjkę. Może przegapiliście, albo wam wcześniej nie pokazałem, ale Frank bardzo lubi ciszę. Pomaga mu się skupić i myśleć. Ale jak jest za cicho, to też mu nie pasuje, bo to sprowadza kłopoty. Ludzie tego, co mu chałupę zdemolował, no ludzi w sumie też, wysadzają mu cały przybytek rakietami z naklejkami rekina. Strzelają wszędzie, tylko nie tam, gdzie stoi ta dwójka i generalnie nie zostaje kamień na kamieniu, ale Frank przewidział taką sytuację i posiada kurwa studnię w środku domu. Skaczą do wody, zakładają te dziwne oprzyrządowanie do pływania pod wodą, bo jeszcze nie wykształciły im się skrzela i płyną pod wodą do kolejnego apartamentu łysego.
Bo oczywiście, że posiada takie na specjalną okazję.
Idą przed kamerą, bardzo zdenerwowani i kawałek po kawałku zdejmują z siebie ubrania. Do naga! Aż nagle pani baba postanawia, że musi mu jakoś zrekompensować wszystkie te krzywdy, bo już od wczoraj widziała, że Frank ma bardzo wielkie jaja, więc...
Teraz będą się bolcować!
Nazajutrz poszli sobie na komisariat do naszego ulubionego urwipałcia zgłosić tę kradzież samochodu, co to mieli przyjść z lepszą historyjką, ale tak się niefortunnie złożyło, że chcieli jeszcze zgłosić, że im się dom wziął i wyprowadził na spacer.
Ale zaraz, panie władzo, ostatnio jak go widziałem, to jeszcze tam stał!
Żeby się wszystko zgadzało w scenariuszu, napisali, że pan policjant ma wyjść ze swojego biura, żeby kobieta miała czas na znalezienie chłopa, co im dom wysadził i że ma wrócić, jak to wszystko będzie ogarnięte. Wychodzą z komendy i już każdy ma iść w swoją stronę, ale nagle Lai zaczynają się oczy pocić i mówi Frankowi, że muszą jechać się zemścić, bo ten niedobry facet to trzyma jej rodzinę łącznie z ojcem i matką w kontenerze i szmugluje ich jako niewolników z Azji do Europy. Frank ma na to raczej wydupcone, bo teraz to musi chałupę odbudować, ale jakoś daje się przekonać. Lecą do tego złego i już mu mają co nieco przestawić, ale nagle wchodzi ojciec tej z Azji.
A ty nie miałeś teraz siedzieć w kontenerze?
Okazuje się, że Laja troszkę nakłamała i teraz każdy celuje do siebie z broni, ale jedynym, który źle skończył, jest niewinny przechodzień Frank, którego już mają przedziurkować, ale nagle wbija policja, a Frank ląduje za kratami oskarżony o porwanie i szantaż związany jak worek kartofli na przyczepie. Gdy się wybudza, pierwsze co widzi to tego wszędobylskiego policjanta, który chce mu pomóc, bo swoim psowym nosem czuje, co się święci. Więc jak gdyby nigdy nic, staje sobie tak po cichutku obok celi, nie zamyka krat, a nawet daje się porwać po to, by uratować te 400 ludzi, co płyną wakacyjnym jachtem w kontenerze. Ten samochód i tak już długo nie pojeździ, dlatego Frank robi mu do odcięcia na zimnym test, nie szanując nawet opon. Co się okazuje, uwaga, pan policjant jako kolejna osoba znowu wychodzi z bagażnika, co robi się trochę dziwne i delikatnie narzeka na warunki tam panujące, ale Frank jak każdego ma w pupci, bo robi teraz ważniejsze rzeczy, a konkretnie szykuje swoją łajbę, bo płynie na połów tych karpiów i śledzi, co go na nie oszukali. Ryby jednak nie brały, a i bez pół litra to co to za łowienie. Dlatego Frank pędzi sobie łódeczką przed siebie, opalając nieco swoją klatę. Dopływa na miejsce i biegnie z pistoletem na kulki, przy okazji unikając wózków widłowych i sprawdzając, czy kontenery są zdrowe, bo jakaś grypa panuje w pobliżu.
Stary Azjata wchodzi do pokoju pełnego chłopów i jednej kobiety.
Co oni tam robili zupełnie sami? Mam pewne podejrzenia.
Babolina coś tam bełkocze w niezrozumiałym języku, a kawa była zasłona, więc wylewa ją na stolik. Stary, niezadowolony z zachowania córki, na której edukację wydał tysiące eurogąbek, prowadzi córę do samochodu. W tym samym czasie Frank wietrzy kilku statystów, ale już się znudził strzelaniem, więc położył się na ziemi, żeby wyrównać szanse i kolejnych skopał na leżąco. Kontenery z człowiekami odjeżdżają, ale w ostatniej chwili łysy wskakuje na naczepę i jedzie razem z nimi. Kolejna walka, kolejny wpierdol, aż nagle kamera zaczyna kręcić się w koło, co by sugerowało jakiegoś ostatecznego bossa, ale na widok umieśnionej klaty Franka wszyscy się wypierdalają na ziemię i tańczą breakdance. Jak to w kinie bywa, kule lecące z pistoletów trafiają wszędzie, tylko nie tam, gdzie jest główny bohater, więc Frank przeżywa i dziękuje koledze za fajną walkę. Po drodze zabrał kilka portfeli
Bo kasa na odbudowę chałupy też jest potrzebna.
i pruje białą strzałą, tak że już pomału zderzak odpada. 1000 metrów do ekspresówy, a samochód się zagotował. Więc robi teraz to, co każdy zrobiłby na jego miejscu. Znajduje samolot pośrodku pola i leci nim nad autostradę, żeby skoczyć na naczepę i na niej wylądować przy okazji zakrywając widoczność innemu autu, żeby to mogło sobie wybuchnąć. Frank wskakuje przez okno do jadącego tira, wykopując kierowcę przez drzwi, a potem nawet z drogi i przejmuje kontrolę nad gabarytem, zmuszając inne auta do bardzo groźnych manewrów. W momencie, gdy Frank wygląda przez okno, przez drugie okno wskakuje blondasek. Dostaje kopa w nabiał, tir jedzie na autopilocie, Frank wychodzi przez jedyne okno, które jeszcze było całe. Za chwilę jednak wraca, ale tym razem blondyna wychodzi.
No zdecydujcie się w końcu na coś, ile można?
Przejmuje tira z ludźmi w kontenerze, którzy przez cały czas byli w środku, gdy oni jeździli sobie wężykiem. Dojeżdża na plażę i już myślał, że wszystko mu się udało, ale nagle pan jako tako przystawia mu pistolet do głowy. Słychać wystrzał, co by sugerowało śmierć Lai, ale to ona zabiła ochroniarza, a teraz zabija swojego starego, żeby ten nie mógł zabić Franka. Wszystko kończy się dobrze, Lai z Frankiem się przytulają, ale więcej jej nie zobaczymy, bo w kontynuacjach już jej nie ma. Ludzie wychodzą z kontenera, a kamera jedzie sobie w górę.
No i dziękuję, że obejrzeliśmy ten film razem do końca. Jeśli jeszcze tu jesteś, to pamiętaj, że jeżeli spotkasz jakąś kobietę na środku drogi związaną, to lepiej skorzystaj z okazji i jej pomóż. A na pewno pomyślałeś o seksie. To też możesz. Pamiętaj zostawić suba, no i łapkę w górę, a my widzimy się za tydzień w kolejnym skrócie czegoś, co zaraz wymyślę. No to cześć!